Kieszonkowe jest bardzo dobrym narzędziem edukacji ekonomicznej i warto rozważyć wdrożenie go w naszym domu wtedy, kiedy mamy takiego 6-7-latka. Oczywiście to są takie umowne granice, bo jeżeli mam poczucie, że nasze dziecko jeszcze nie jest gotowe na własne pieniądze i na zarządzanie kieszonkowym, no to poczekajmy chwilę dłużej. Jeżeli mamy poczucie, że nasz pięciolatek jest już gotowy, to spróbujmy wcześniej. Natomiast to, co jest kluczowe w kontekście kieszonkowego, to jeżeli ono ma spełniać swoje edukacyjne cele, to my musimy się kierować kilkoma zasadami. Przede wszystkim musimy być konsekwentni w podjętych decyzjach. Jak się umówimy z dzieckiem na pewne zasady związane z oszczędzaniem, to trzeba ich przestrzegać. Musimy jasno i klarownie określić cele kieszonkowego. Musimy określić, jak często będzie kieszonkowe dziecku wypłacane. I to, co jest ważne, to jest nasz obowiązek pilnować, żeby dziecko te kieszonkowe w tym terminie dostało. Nikt z nas nie chciałby, żeby trzeba było upominać się u naszego szefa o wypłatę i też nasze dziecko nie chce upominać się o nas o pieniądze. Kolejna rzecz, która jest ważna, to jest ustalenie sensownego okresu, co jakie dziecko będzie dostawało kieszonkowe. To nie może być za krótki okres, żeby po prostu nie było zbyt szybko <laughs> kolejnego przypływu gotówki, ale to nie może być też za długi okres, żeby nie przekroczyło możliwości planowania dziecka. A więc zwykle startujemy od tygodnia i go sobie potem wydłużamy. Zastanawiając się nad kieszonkowym, musimy znaleźć pewien punkt równowagi, to znaczy zastanowić się, jaką część wydatków takich przyjemnościowych naszego dziecka będziemy pokrywać my, a jaką część będzie pokrywało dziecko ze swojego kieszonkowego. Nie może być tak, że w momencie, w którym przyznamy dziecku kieszonkowe, od tego momentu dziecko ma wszystkie swoje przyjemnościowe wydatki pokrywać samo. Jeśli tak będzie, dziecko się będzie czuło ukarane tym kieszonkowym. To wcale nie będzie dla niego motywator do oszczędzania, czy nie będzie narzędzie, które zachęci go do funkcjonowania w świecie konsumpcji. To będzie narzędzie, które będzie go ograniczać, będzie mu gorzej niż było wcześniej. Z drugiej strony nie może być też tak, że nic się w naszym życiu nie zmienia. No bo jeżeli będzie tak, że my dalej będziemy kupować tyle samo co wcześniej, a jednocześnie damy dziecku kieszonkowe, no to to dziecko nie będzie miało kompletnie żadnej motywacji do oszczędzania, no bo będzie mogło sobie pozwolić na absolutnie wszystko. W związku z tym musimy gdzieś znaleźć złoty środek i zastanowić się, no ile wydatków chcemy ponosić my, ile ma być przeniesione na stronę dziecka i w oparciu o to dostosowywać kwotę kieszonkowego. Obok celów kieszonkowego musimy się zawsze zastanowić nad jego wysokością. I to też jest częste pytanie, które rodzice formułują do mnie. No ile tego kieszonkowego dać? Czy 5 zł, czy 10, a może 100? I na to nie ma dobrej odpowiedzi, znaczy nie ma jednej odpowiedzi. Tak naprawdę to, ile kieszonkowego powinno dostawać dziecko, jest uzależnione od szeregu czynników. No z jednej strony oczywiście od naszej sytuacji finansowej, co jest dość oczywiste, ale z drugiej strony od wieku dziecka, od jego doświadczeń, od jego potrzeb konsumenckich, od kontekstu, w którym funkcjonuje. Bo jeżeli mamy dziecko, które na przykład codziennie po południu chodzi na jakieś zajęcia dodatkowe i my wiemy, że potem wracając idzie z kolegami przez sklep i wiemy, że wtedy sobie kupił bułkę, napój czy coś, no to gdzieś to trzeba uwzględnić. Kwota kieszonkowego powinna być na tyle duża, Żeby dziecko miało czym gospodarować, żeby ono realnie było w stanie zabezpieczyć swoje potrzeby. Ale z drugiej strony powinna być na tyle mała, żeby dziecko nie mogło sobie jednorazowo pozwolić na bardzo duży zakup czy na szaleństwo <laughs> zakupowe w sklepie i że żeby kupić jakąś, nie wiem, większą zabawkę czy większy produkt, musiało trochę pooszczędzać. A więc takim dobrym zwyczajem, zanim przyznamy dziecku pierwsze kieszonkowe, jest próba oszacowania jego potrzeb. No ile my tak mniej więcej przeznaczaliśmy na jego wydatki i zastanowienie się, ile powinniśmy <laughs> teraz dać kieszonkowego, żeby on dalej był w stanie utrzymać ten poziom konsumpcji, który miał, ale żeby nie mógł sobie pozwolić na zbyt duże fanaberie, co by go zachęcić do oszczędzania, odkładania części kwoty, ale z drugiej strony sprawić, żeby ta kwota nie była zbyt mała, tak żeby nierealistyczne nie stało się oszczędzanie. Co będzie wtedy, jeżeli my dzieciom zostawimy pełną swobodę w dysponowaniu tymi środkami? To, co warto zrobić i to, o czym warto pamiętać, to to, żeby zostawić dziecku przestrzeń na tą decyzję, ale jednocześnie być przy nim podczas jej podejmowania. Czy możemy zrobić jedną rzecz z dwóch? Albo wyodrębnić te pieniądze prezentowe i zachowywać się z nimi troszeczkę inaczej. Czyli właśnie wspólnie dyskutować o tym, na co warto je przeznaczyć, rozmawiać z dzieckiem, pytać o motywację, próbować możliwie najbardziej racjonalnie podjąć tą decyzję, mimo wszystko zostawiając jej po stronie dziecka. No albo włączać je w kieszonkowe faktycznie i też troszkę czuwać nad tym, co się z tymi pieniędzmi dzieje, ale nie w kategoriach nakłaniania dziecka do zmiany czy zabraniania pewnych decyzji, co bardziej takiego wspierania procesu podejmowania decyzji konsumenckich.